Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Język Niemiecki dla początkujących. Dzisiaj kontynuujemy temat związany z pracą i jednocześnie jest to ostatnia lekcja związana z tą tematyką. Powiemy sobie mianowicie o urlopie w Niemczech. Zanim jednak do tego przejdziemy, standardowo przetłumaczymy sobie kilka zdań. Pierwsze zdanie. W poniedziałek muszę odkurzać, a we wtorek robić zakupy. W poniedziałek z dniami tygodnia w jest zawsze am, z dniami, tygo- z dniami tygodnia oraz z porami dnia. Czyli am Montag zajmuje nasze pierwsze miejsce w zdaniu, więc na drugim miejscu będzie czasownik. Czasowników mamy dwu, dwa. Muszę i odkurzać. Najpierw będzie ten czasownik, który jest odmieniony przez podmiot, czyli muszę. Odkurzać jest w bezokoliczniku i to ten czasownik znajdzie się na końcu naszego zdania. Na końcu pierwszej części naszego zdania. Czyli am Montag muss ich, osoba po czasowniku, odkurzać Staubsaugen. Staubsaugen. Przecinek. A we wtorek robić zakupy. Und, a we wtorek, czyli am Dienstag. Teraz tak. W tym miejscu znalazłoby się znowu muszę, muss ich. Ale że mamy tą samą osobę, ten sam czasownik, możemy to śmiało pominąć, tak jak to zrobiliśmy w języku polskim i po prostu powiedzieć robić zakupy, czyli Einkäufe machen. Am Montag muss ich staubsaugen und am Dienstag Einkäufe machen. Mhm. Kolejne zdanie. Lubię podróżować z moimi przyjaciółmi. Czyli jeżeli mm, mamy dwa słowa, które określają lubić. Nasze mögen oraz gern, czyli bardziej chętnie. Um, utarło się, że mögen jako lubić używamy bardziej do tego, gdy lubimy rzeczowniki, czyli ja lubię pizzę, lubię Anię, lubię cukierki, a nie lubię pływać. Jeżeli coś robimy chętnie, coś lubimy robić, to wtedy używamy słówka gern, czyli z czasownikami, jeżeli coś lubimy robić, to używamy gern. Jeżeli lubimy coś, jakiś rzeczownik, wtedy używamy mögen. Czyli tu mamy lubię podróżować, czyli lubię czasownik, więc użyjemy naszego słówka gern, który jest zaraz przy czasowniku. Czyli ich podróżuję, reise gern, z to mit. Mit łączy się z datywem. Tu mamy przyjaciół, czyli liczba mnoga. W liczbie mnogiej die w nominatywie zamienia się na den w datywie, a meine na meinen, czyli mit meinen.
Freunden. Ich reise gern mit meinen Freunden. Kolejne zdanie. Ja jadę w góry, ona jedzie nad morze, on do Berlina, a oni do Szwajcarii. Ja jadę, czyli ich fahre w góry. W góry, czyli ins Gebirge. Ins Gebirge, w góry. Ona jedzie nad morze, czyli sie. Pamiętamy, że fahren jest czasownikiem nieregularnym, więc tutaj przy osobie e, trze-, drugiej, trzeciej dochodzi nam umlaut nad a. Sie fährt nad morze, czyli ans Meer. On do Berlina, czyli er fährt. Do państw i miast mamy nach Berlin, a oni und sie in die Schweiz. Und sie in die Schweiz. Czyli mamy ins Gebirge w góry. Jeżeli jedziemy nad morze, to to będzie ans. Do państw i miast nach, oprócz wyjątków jak na przykład Szwajcaria, gdzie jest in die. Przechodzimy do naszego tekstu Urlaub in Deutschland. Przeczytamy sobie tekst. Tekst pochodzi z książki Niemiecki nie gryzie, wydawnictwa Edgard. Przeczytamy sobie ten tekst, następnie stworzymy króciutki słownik i przetłumaczymy sobie go. Die meisten Arbeitnehmer in Deutschland bekommen dreißig Urlaubstage pro Jahr. Viele Unternehmer haben mit dem Gedanken gespielt, die Zahl der Urlaubstage zu senken, aber bis jetzt hat sich nichts geändert. Es gibt aber Branchen, in denen man weniger Urlaub bekommt, darunter die Landwirtschaft, der Einzelhandel, das Hotel- und Gaststättengewerbe. Manche nennen Deutschland Freizeitpark Deutschland, weil Urlaubsregelungen für Arbeitnehmer sehr günstig sind. Bemerkenswert ist es, dass fast ein Drittel der Angestellten in Deutschland nicht alle Urlaubstage nutzt. Ok, mam nadzieję, że ten tekst w miarę jest zrozumiały. Teraz sobie przetłumaczymy troszkę słówek. Arbeitnehmer, czyli pracownicy. Die Arbeitnehmer, pracownicy. Bekommen dreißig Urlaubstage pro Jahr. Pro Jahr, czyli rocznie.
Viele Unternehmer haben mit dem Gedanken gespielt. Unternehmer to przedsiębiorcy. Unternehmer, die Unternehmer, liczba mnoga. I tu mamy zwrot mit dem Gedanken spielen, oznacza rozważać. Mit dem Gedanken spielen, rozważać. Spielen, rozważać. Die Zahl der Urlaubstage zu senken. Senken, zmniejszać coś. Aber bis jetzt hat sich nichts geändert. Geändert to czas przeszły, Partizip zwei od czasownika ändern, czyli zmieniać. Es gibt aber Branchen, in denen man weniger Urlaub bekommt. Darunter, darunter to na przykład, można powiedzieć, die Landwirtschaft, der Einzelhandel, das Hotel- und Gaststättengewerbe. Manche nennen Deutschland Freizeitpark Deutschland, weil Urlaubsregelungen, Regelungen, czyli takie regulacje, für Arbeitnehmer sehr günstig sind. Günstig, korzystne. Günstig. Bemerkenswert, czyli warte uwagi, ist es, dass fast ein Drittel, ein Drittel to jedna trzecia, der Angestellten, die Angestellten to urzędnicy, in Deutschland nicht alle Urlaubstage nutzt. Nutzen, używać, wykorzystywać. Przetłumaczmy sobie zatem teraz cały tekst. Większość pracowników w Niemczech otrzymuje trzydzieści, otrzymuje rocznie trzydzieści dni urlopu. Wielu pracodawców rozważa zmniejszenie liczby dni urlopu, ale do teraz nic się nie zmieniło. Są jednak branże, w których otrzymuje się mniej urlopu, na przykład gospodarstwo, gospodarka, handel detaliczny, hotelarstwo czy gastronomia. Niektórzy nazywają Niemcy yy, parkiem wypoczynku, ponieważ regulacje urlopowe są bardzo korzystne dla pracowników. Warte uwagi jest to, że prawie jedna trzecia urzędników w Niemczech nie wykorzystuje całego swojego urlopu. I to wszystko na dziś. Wasze zadanie domowe polega na tym, byście opisali urlop w Polsce. Ile mamy dni urlopu w Polsce, a także jak ludzie, jak Polacy wykorzystują ten swój urlop. To wszystko na dziś. Zapraszam Was za tydzień do kolejnej lekcji.